Siema, witamy was w kolejnym odcinku z Sons of the Forest. Ym, I jest ze mną Antrox, który kucnął, i jest ze mną Spoko, który wymachuje dzidą i patrzy na jakiegoś G P S a i pewnie nawet nie wie, co to jest.
Ej, ale zapomniałeś o, zapomniałeś o tym, o tym wariacie tu.
A nie, pomyliłem jednak. A nie, nie pomyliłem. A, o wariacie, który stał przede mną przed chwilą i nie umiał przeze mnie przejść, a stałem na piedestale.
Macie jeden patyk?
Jeden patyk?
No to jest Kelvin.
Pewnie mam. Na, no i dzisiaj byśmy poszli może do punktu nawigacyjnego, który jest jakiś na, po drugiej stronie wyspy.
Ej, podarujcie mi jeden patyk, proszę.
O, gdzieś tam. Nie no, tam jest punkt i tam byśmy poszli. Oj.
Eee,
Em.
nie wyszło.
Em. E.
Podarujesz mi jeden patyk.
Ej, ja bym ich zabił.
Chcesz patyk? Czekaj, to ja bym ci, nie ci
A dobra, to już jest patyk.
Ja bym ich zabił.
Ja bym ich... Ja też bym ich zabił. No, patyk.
Ale on ucieka.
A bo tu jest ta jaskinia, w której byliśmy, myślałem, że... To chyba był zwiat po prostu, mi się wydaje.
Oni uciekają.
No. A bo oni tu rozwiesili swoje te... zęby. Na drzewie.
Ej, e, czy ja właśnie zjadę... Ja zjadłem e, chyba śnieguliczkę i zachorowałem.
<laughs> Ja zjadłem właśnie śnieguliczkę.
Dobra, nie żyję. E, wiecie co? Zużyłem sobie akumulator.
Dobra, chodźcie, chodźcie do tego punktu.
No, chodźcie. <laughs> Trzeba go do...
Ale do którego? Czekaj, do tego fioletowego czy do...
Do tego gdzieś tam. Przy okazji się napijemy. Tu jest gdzieś niedaleko. A tu jest ten...
Ale do jaskini czy do punktu?
Ej, ja bym uratował ten wózeczek. <gasps> Tu są wózki obok. Takie nienaruszone.
A, chyba właśnie naruszam.
No, takie trochę. O! Akumulator.
Ej, ale wiecie, że my nie mamy w ogóle tych leków?
Wody wiem. Ale masz aloes.
Leków. A no faktycznie.
Który musisz połączyć z czymś, czego nie mamy.
Nie, ja mam.
Masz? Ej, to dawaj.
No. Ale czemu on lewituje?
Kto?
No ten kanibal, on lewituje.
Ej, a z czym trzeba połączyć aloes?
E, czekaj, z tym...
Z...
E, aha, już tego nie mam. Z krwawnikiem chyba.
No to nie mam.
Lewituje.
Dobra, ja bym poszedł uratować wózek i pojechał tam wózkiem. Wózek. Wózek.
No wołając go do nogi, to na pewno zadziała.
Oj. No ale możesz go pchać, nie?
No tak, no właśnie to zacząłem w tym wózku. Tylko on tak się pcha, to...
Dobra. No teraz ty musisz od przodu go trzeba pchać.
E, ten kanibal się nie, nie topi, on się nie topi.
On się nie topi, on się nie topi, on się nie topi.
O. Nie mogę mu... Tak.
<laughs> Nie.
Ej, chodźcie patrzcie na tego kanibala, on się nie topi.
Lepiej nie.
A ja się topię. Jak...
Dobra, yy, nawiguj mnie, czy ma, jak mam wyjeżdżać.
A jednak się topi.
E, tak jak wyjeżdżasz. No nie wiem, no jedzie do tyłu.
No wielko, że to lu-, no żeś mnie nie weź.
Kurde, nie chciałem wózek.
Co?
Dobra.
Słyszałem, weź mnie jędz weź.
O, i
E, tu musisz chyba, tu będzie trzeba chyba wyciąć to drzewo? Albo się tu zmieszczę?
Ej, chłopie, a ty idziesz z nami, czy co robisz?
Dobra, jestem.
idę.
Hubi, to chodź, bo ja mam wózek. Tym razem postaram się nim nie rozwalić.
No i
Ej, to jest nawigacja jest w wózku?
Jest.
Od kiedy? Co jest?
Dodali. I można ją przy...
Nie mogę tu wejść, bo nic nie widzę.
No to wejdźcie.
tutaj.
I siedzicie?
O, i co jest tak?
Wszyscy? No normalnie mam nawigację.
Są...
No, jak w samolocie normalnie się czuję tu. Dobra, tu jest jakaś droga. Musimy jechać w tą stronę. No i to jest wózek. Dobra, to się zobaczymy już, jak będziemy na miejscu.
Normalnie lepsze, lepsze.
Dobra, jesteśmy w ogóle przy jakimś pierwszym miejscu już. W ogóle ja chciałem kiedyś oglądać... Jesteśmy na miejscu.
A to jest ten, to jest chyba ten nadajnik takiego.
No wiem, dlatego tu przysz- przyjechałem, bo się mi przypomniało, że tu coś takiego jest.
To jest ta latarka przecież.
No. W ogóle to ten, ja kiedyś chciałem oglądać sobie to, to... A tam jest ta latarka, na górę trzeba wyjść. A tu są te butelki z wódką.
Czekaj. Czekaj, ja...
Ej, właśnie, bo mi się pić chce. Da się napić wódki?
<laughs> Nie.
Nie da się. Ale w jedynce się dało.
Ale... Ale szkoda.
No. Ja w ogóle chciałem oglądać sobie tam, wiesz, pierwszy ten nowy sezon u kogoś w Sons of the Forest, wiesz, i w ogóle.
Czekaj,
Ale tak, ale oglądałem pierwszy odcinek i już były spoilery i musiałem to wyłączyć po pięciu minutach. <laughs>
Aha.
znajdź drużynę B jeden trzy trzy.
Ej, serio się zrobiło?
No.
No bo to drużyna B to właśnie są ci, co tak wiesz, co mają te wszystkie sprzęty na mapie.
O kurde, ale tu jest batonów. Ej, gdzie jest ten gościu, bo ja bym go odciął? Jestem nad nim?
Ja już go odciąłem.
Jak ty go odciąłeś? Czym?
No ja wyszedłem na górę, bo pomyślałem jakże.
Oj, ale drużyna B mi się wydaje, że niezbyt żyje.
Ty nie możesz myśleć. Tutaj nie myślimy.
No to tym bardziej nie.
No to prawda. Dobra, chodźcie do tego, chodźcie po autko. A to teraz aut...
Chyba to jaskinia.
Um, ale wiesz, co jest w tej jaskini? Bo ta... A to jest ten punkt.
Tam czekaj, co tam było?
A bo to to był ten punkt nawigacyjny.
A, to, a tam nie był ten do spinaczki? W tej jaskini po naszej prawej stronie?
Chodźcie. No to chodźcie tam. Ja sobie ustawię mapkę.
Chyba to było właśnie to.
Jezu, ja wiedziałem, że wy chcecie odjechać beze mnie.
Jesteście?
Nie.
Spoko, i tak byśmy to zrobili pewnie. No to wsiadaj!
Jak? No, <laughs> nie. No ty odjeżdżasz, gdy ja chcę wejść.
No to wsiadaj szybciej. Siedzisz?
Tak, ale to się samo, ta animacja jest zbyt długa.
Też uważam, że jest zbyt długa. Powinna być jak... Nie wiem, w... Czym była? W My Summer Car, że wchodzisz...
Fajnie by byłoby to.
Jakby dało się dać radio do ogniska do środka.
Fajnie by było, jakby w ogóle w tej grze było radio. Takie jak na przykład, nie wiem, w...
Jest!
Jest? A je... Nie.
No jest radio, nie pamiętasz? Pamiętasz, jak było takie radio, co dało się na półku ustawić. No jest dalej.
Nie, po... nie kojarzę radia.
Było to na przykład w cave.
Nie kojarzę radia.
Kiedyś w cave wpadło. Chłopcie, ty znasz radio?
Nie ko...
No znam.
Coś?
<laughs> No, on zna!
<laughs> Coś mi...
A czemu jeździłem bokiem?
Wyjadę tu? <laughs> Wyjadę! Ej, to jest...
Ten jest lepszy niż jakikolwiek, nie wiem, motor.
Niż jakaś Toyota, czy kurde... Nie wiem.
Nie, to ja.
No, nie no, dobra, zaś...
Jota.
Zaś wiem, co mówię, Toyota jest dobra akurat, to muszę przyznać. Ale ten, ale lepsze jest niż jakiś, nie wiem, cokolwiek. Niż jakieś jeepy czy coś, jakiś...
Cykoria.
U A... Nie no, zaś U A Z, U A Z to nie przebije, ale dobre jest.
To jest jakaś cykoria.
Wiciogrzew! Cykoria, cykoria nie jest, cykoria jest do energetycznych mieszanek. Paproć. To chyba się nie przyda.
Zbiorę i tak.
A to jest ta jaskinia!
Ej, jak się ustawiało te bindy?
Co? Yy, no klikasz i jeden, dwa, trzy i tak dalej.
A, no. No, już dobra.
Ja dałem w ogóle... Wznowiłem nagrywanie? Wznowiłem. Yy, mam procę.
No ja też.
<laughs> Jakby ktoś...
A, no tak, ale ona jest taka dramatyczna, słaba.
O! B, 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 tu są! Koledzy! Chyba im nogę od... Spal mi. <laughs> I podpalił.
Pałka!
<laughs>
Nie żyje.
Nie żyję.
Ale pałka jest elegancka.
No pałka jest akurat elegancka, bo jak na przykład cipniesz takiego gościa, co nie? Czekaj, no akurat zrobiliśmy mu co innego. No!
No <laughs> i dostałem pałką.
<laughs>
Ej, bo on żyje.
Pałka.
Dziękuję.
<laughs> Widzę, że już nie żyje.
No.
Ej, można się tu napić? Można. Ej, w ogóle mam dziewiąty poziom siły.
Ja muszę pistolet chyba.
Ja mam szósty.
Ej, ale, ale jak jesz sam sobie, to też ci daje leczenie, nie?
No ale to daje tyle tego leczenia, żebyś się czasem nie zestrał.
No, już za późno, dobra. Chodźmy do tego cave'a.
A, w ogóle ta latarka pole, polecam użyć. A tu trzeba użyć właśnie tej szmatki do jeżdżenia.
Ale to... Aha, no to my chyba nie...
Czego?
Ale nie, my, my to przeskoczyliśmy chyba kiedyś, nie?
Aha! Tak, przeskoczyliśmy, ale chłopcie miał downa i tego nie miał przeskoczyć.
Jak to się robiło?
Tego się nie da przeskoczyć bez tyrolki.
E, tutaj, tędy chyba.
Bo my to kiedyś pamię...
Czekaj.
O, yy, polecam, że...
A, spamiło się spację. Spamiło się spację.
Tego się nie da przeskoczyć bez tyrolki, debile.
Ale my to już przeskoczyliśmy.
Da się, bo my tam przeskoczyliśmy kiedyś chyba.
O, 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 jestem, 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 jestem już prawie.
Nie ma tyrolki. <laughs> Nie, to jest chyba...
Ja cię podsadzę.
<laughs> A nie, chyba to jest niewidzialna ściana, Jasiu.
Jestem! Ale my tu przeskoczyliśmy wtedy. Chyba że to poprawili.
Ale chyba to działało tak po prostu, że mieliśmy tyrolkę.
Nie, bo my to przeskoczyliśmy najpierw, pamiętasz? Później chłopcie nie mógł tu wejść.
No tak, ale mieliśmy, mieliśmy tyrolkę w E Q chyba. I dlatego przeskoczyliśmy.
Nie. Ale chyba, że to...
No chodźmy stąd, bo marnujemy czas.
Ja się dalej próbował.
A. Dobra, chyba się rze- rzeczywiście nie da. Wyłączę światło, bo szkoda elektryki.
Potrzebujemy jeszcze te jeździdełka. Te jeździdełka były bardzo miłe.
Ale jeździdełka są gorsze niż wózek, bo wózkiem można wszystkimi jeździć i wszystkich zabić na... Co? A ten, a jeździdełko jest dla jednej osoby tylko. Dobra, to co? Takąś wioskę ja bym znalazł teraz.
Albo przed nami jest jeszcze jedna jaskinia.
Tam jest jeszcze jedna jaskinia.
Tak, tak na zimowym, no.
To chodźcie tam może. Gdzie jest wózek? To chodźcie do wózka.
Okej, bo tu jest sarna.
No nie wiem, to idź. Malutka Bambi. Bijcie.
Wbiegłem w pajęczynę. Dobra, to my się zobaczymy przy kolejnej jaskini i tam się za chwilę, no, dostaniemy.
A, ta, ona jest wolna.
Dobra, tym wózkiem już się dalej nie da jechać. Później wrócimy do niego. Gdzie wy jesteście?
Ja tu robię save'a. O, otwierasz
No Boże, wy gdzieś tam uciekliście, a ja tutaj się... A tu trzeba taki trekking po tych górach zrobić.
No, zgubiłem się.
konserwa.
Jeden się zgubił, jeden w ogóle uciekł gdzieś w drugi świat. Ja zostałem w rowie z wózkiem golfowym. Nie no, po prostu my to jesteśmy zgrana drużyna. Do ścinania drzewa jesteśmy okej, ale do wyprawy już nie.
No szczególnie jak ja ten zwalam e, drzewo na dom.
Ej! Ej!
No i spadnę za chwilę z tego góry.
Tego góry.
Ej, bo coś dodali jeszcze. Ej, coś dodali do tej jaskini.
Jak ja spadnę z... Dodali jaskinię, super, ale wiesz, że ja tam muszę się dostać, a zboczem...
O kurde.
Zima! Zima! Zima!
Dobra, ej, dobra, chyba wiem.
Patrz!
Kup spoko. Czy tam kupcio? Chyba, że o co chodzi z tym endingiem kolejnym.
Gdzie jest?
Nie, no zaś ending. Ja tutaj się męczę. Widzowie widzą, jak ja się męczę w górach, a wy...
Ej, dobra, poczekaj, poczekaj na Jasia.
Co?
Poczekaj, poczekaj kupcio na Jasia, bo tutaj serio chyba jest coś mocnego. Tego nie było wcześniej.
No to...
A, o, o mam, otwieram.
Widzicie, widzowie, jak oni o mnie nie dbają.
Ja pierdolę.
Widzicie? <laughs> Kur...
Co się stało?
Ej, ej, ty też się wysadziłeś?
<laughs> Nie!
Co ty zrobiłeś?
Ej, bo jakiś...
Ej, Jasiu, pomóż!
Weszłem w jakiś czajnik i on wybuchł.
Nie zdążę tam, ja jestem... Widzę was już na mapie, ale ja dopiero się męczę w górach. Ja tam będę...
Mam już prawie osiemdziesiąt procent czaszki. Czaszki, co to jest za...
Czaski. Widzę was, ale nie... Nie dobiegnę.
Się tak...
O, Michał już zginął.
Czemu to tak szybko leci?
Widzę cię, widzę cię, widzę cię, ale mam... Kurwa, stamina, no.
Ale chodźcie, możesz się odrodzić.
No, no to... O Jezu, ale wy jesteście na dole. No to tak, no. Co tu jest? O, namiot.
Ej, nie, ale Jasiu, nie wchodź tam dalej.
Dobra, nie wchodzę, luz.
Wioska.
No.
Ale chłopcie jest plus, mamy radio.
Karma wraca! Uciekali ode mnie, no to teraz mają za swoje. Nie wchodzić dalej do tej jaskini?
Czemu,
Po ten otwieracz?
Nie, nie, czekaj, a nagrywasz już?
No nagrywam już od paru minut.
Aha. No to poczekaj, bo my tam zaraz dojdziemy.
Odkąd się rozbiłem, odkąd się rozbiłem wózkiem golfowym.
Czekaj, cięcie, Ej, gdzie ty jesteś? A tam, o
czemu nie mogę
Ja?
kurde.
konserwy?
Ja? A gdzie, ale co?
Ja chcę zabrać konserwę.
<laughs> Ale was wywaliło! <laughs> Ojeju.
Chcę zabrać konserwę.
Ojoj. Jesteście tak no z pół kilometra ode mnie. To nie tracąc czasu se zbuduję bazę wypadową.
Oj.
No, pamiętasz te bazy wypadowe?
Bazę wypadł.
Tak.
Robiliśmy w każdym miejscu na mapie.
Ale nie, bo tu...
Leci na mnie.
No to niech leci. Ale tutaj się wiesz...
Czekaj,
Tutaj się ciężko zdobywa, bo jak chcesz zbudować bazę wypadową, to to bardzo długo trwa. Tamto w jedynce to się...
ej, a my kiedyś nie nagrywaliśmy tego The Foresta?
dziesięć ba...
Jedynkę?
Co? Nie.
Nie, co nie? Nie nagrywaliśmy jedynki.
Nie, jedynki nie.
Chodź tu, świnko, chodź tu.
Zjebać świnie.
No <laughs> weź się. Ja tu nagrywam, dzieci oglądają, a ty takie mówisz.
To właśnie.
Pewnie właśnie tylko my.
Właśnie, kurwa, przykład daję.
<laughs> Nie powinniśmy nagrywać po dwudziestej czwartej.
Założę się, że obejrzą to trzy osoby. Ja, Chłopcio i Lupsik Syty.
Ej! Ej, nie, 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 zaś bez przesady, bo odcinek z Workersów. O Jezu, ale ładne drzewo żem ściął. O nie, jednak jest trochę drewna z nim. Ości- odcinek z Workersów, to przepraszam bardzo, ale one mają po średnio sto wyświetleń.
Ja. Dobra, ale to są odcinki Workersów, a my to się nie umiemy grać i kaleczymy tą grę głupią sądową.
<laughs> Ale my każdą grę kaleczyliśmy, jak, jak graliśmy.
Ale czemu to jakiś czajnik wybuchł nagle i nie wiadomo.
<laughs> Co?
Właśnie, bo wiesz, jak jest taki, jak się daje czajnik, to się na taki palnik się daje.
Co byście zrobili?
Ten palnik uderzyłem.
A.
Ta gra jest zepsuta.
Dobra, to się zobaczymy, gdy już oni dojdą, a na razie ja zbuduję bazę wypadową. Czujesz głód, znajdź jedzenie, odczuwasz pragnienie. Super. <laughs> Dobra, nie zbierajcie drzewa.
Jesteśmy już, koledzy już dotarli, jak widać, i zrobiliśmy sobie taką bardzo prostą bazę wypadową, polegającą na dachu, na...
Ej, jestem
Widzę tego królika.
w głowie królika.
Na głowie królika, na paru ściankach i na tyle. A i nie...
Mogę, mogę
Macie wodę? Ej, macie wodę?
śnią?
Macie wodę?
Nine.
Macie wodę? Ostryga daje wodę?
Ja
Daje.
Nie, nie mamy wody, mamy juice.
Ja ostrygę jem.
Ja? No.
Dobra, to daje wodę na szczęście.
<laughs>
No co wy robi...
Robimy obrzędy nad głową królika.
Ja idę wysadzić czajnik. Ja idę jeszcze usunąć save'a najpierw.
Um. Ej, chodźcie tutaj do tej bazy.
W ogóle wiecie, kiedy ostatni raz graliśmy w tą grę? Wcześniej?
Ej, ej, patrz.
czternastego listopada. Nie, nie czternastego listopada.
Ej, można kopać. Ej, można kopać te wiaderka.
Ej, ostatni raz, kiedy graliśmy w tą grę, wtedy kiedy wybuchaliśmy cały dom, to był trzeciego listopada.
Późno.
czternastego listopada jeszcze graliśmy później.
Ej, Jasiek.
No.
Łap.
Ej, chodź, ej, chodźcie tu jeszcze na chwilę.
Ale tu słońce razi.
Ej, łap. Bo ja ci, bo ja ci daję wiaderko, a ty go nie łapiesz.
A bo pomyliłem ciebie z Michasiem.
Taką...
No.
Josiu, mam taką nową ozdobę.
<laughs>
Gramy w śmieci? Ej, a może byś wziąć ten worek i zjeżdżać na nim. Dobra, chodźcie.
Ej, nie, chodźcie, chodźcie jeszcze. Dobra, chodź.
No mi kazaliście czekać na jakiś czajnik, który rzekomo wybuchł.
Widzisz, co tam jest?
Co? Dziura.
No zejście. Te, tego, tego zejścia to wcześniej nie było.
Mi się wydaje, że było cały czas. Ej, czekajcie, bo ja muszę sobie zrobić mołotowa.
Nie, nie było. Molotowa.
Ja schodzę już.
No nie idź!
No, czemu ty jesteś taki szybki, ty idziesz, a my...
Um,
Czemu ty jesteś taki?
<laughs>
<laughs>
taki? Jaki?
Ej, bo tu nic nie widzę. Plandeka. Czemu odkryliśmy go? No i co? I tu nic nie ma.
Czemu ty jesteś taki?
Ej, znalazłem schemat jakiś. Ale przyświecił. C T B, dobra, jakieś, nie wiem, jakieś śmieci. Ja bym to spalił najchętniej.
Let's go,
A i to tyle jest?
Aha.
To po to wybuchaliście, po to wybuchaliście, żeby zebrać dwie plandeki i jakiś napis.
Zagubił się.
No to nieźle się bawicie.
Dobra, to jest dramat, co tu się dzieje w ogóle.
<laughs> No, ja bym już odinstalował dawno. A macie wodę w ogóle? Bo nie mam wody.
A.
Dobra, chodźcie.
A właśnie, pokażę ci, gdzie ten czajnik był w ogóle.
No. <laughs> Gdzie był czajnik, który wybuchli?
Tak,
E, Uważajcie, żebyście nie wybuchli.
Mm.
Tu nic nie ma.
To, to jest akurat toster, ale...
E, bo ja znam wasze umiejętności. Wy możecie jeszcze
Tu jest...
Tutaj był czajnik.
czai.
Tu jest tylko jakaś patelka.
No ale właśnie był i ja go wybuchłem, ale...
<laughs> To musimy chyba robić nowego save'a i jeszcze raz go wybuchnąć.
<laughs> Nie wiem.
Dobra, chodźcie, bo tu w sumie nic nie było. Ale...
Czekaj, bo ja muszę se zjeść.
Dobra, ja bym poszedł do następnej jaskini, bo mamy jeszcze jedną.
Czekaj, ja se zjem.
Ej, bo przy helikopterze jest jakaś jaskinia, to jest jaka? Halo?
Nie wiem. Możemy sprawdzić.
Skąd mam wiedzieć?
Ej. E,
Ej, chłopcie, bo ktoś czeka na ciebie w domku, na ścianie.
No.
gra jest, to jest najgorsza gra, jaką widziałem. Mogę mieć jedno.
Dlatego wydałeś na nią dwieście złotych. <laughs>
Tak, dokładnie. E, to jest... E, e, wiesz, że mogę mieć tylko jedno jedzenie od kota e, w ekwipunku.
Ale... Ja, ja nie mam otwieracza chyba. Mam. Żartowałem.
E, spróbuj sobie otworzyć e, dwie te.
No otwarłem jedno, no i mam jedzenie.
No i spróbuj sobie otworzyć dwie naraz.
No i się nie da.
I włożyć je do ekwipunku.
No i się nie da. Ale wszamał to! Zepsute.
A...
Ej, ale teraz się przynajmniej to nie nazywa karma dla kotów, tylko konserwa.
Ale...
A nie, dalej się nazywa jednak karma dla kotów. Ej, to można upiec.
Jedno.
Karmę dla kotów można upiec. Karmę dla kotów można upiec.
<laughs> Karmę dla kotów można upiec.
Karmę dla kotów można upiec.
Ej, ale skąd ty to wiesz?
Bo sprawdziłem.
Może lepiej nie patrz.
Nie, bo pisz...
A to wiesz, że karmę dla kotów można upiec?
Bo pisze, że jest surowa.
No to...
Dlatego...
Spleśniałe.
No pewnie tak, ale możliwe, że można ją upiec.
To ja wiecie, że kar karmę dla kotów można upiec?
Wiem.
A wiecie, że...
Aaaa! Podniesie mnie ktoś!
Czekaj, lecę.
Herbatka.
E. <laughs> Ślisko tutaj.
O, jesteś. No i żeś mnie znowu walnął.
Zły przycisk.
Ale że uciekł. Ej, chodźcie do następnej jaskini.
Ślisko.
Zły stan zdrowia.
Dobra, to się zobaczymy przy następnej jaskini już.
Ej, spadłem.
<laughs> Nie zabiłeś się jednak. Rzeczywiście tam jest jakiś dinozaur. Chodźcie, idziemy tam, tylko że nic nie widać.
Ale to jest paralotnia, to jest paralotnia, ja pierdolę.
E, czego to było w tym odcinek?
Aaaa! <laughs> Podnieście mnie, bo zjechałem na dupie.
Właśnie to jest paralotnia.
Serio?
No, nie opłaca się po
No dobra, no ale chociaż zobaczymy, nie? Bo może to być na przykład dinozaur.
I może, może będziemy mieli dinozaura.
No ale ja tam jestem, ja, ja teraz tu jestem, debilu.
Gdzie? A przy jaskini mówisz?
No, no przecież to jest paralotnia, ja widzę.
Tu na dole.
Ej, musimy z, e, się...
Musimy zejść na dół.
Bo ja nic nie widzę.
Czemu na dół?
A, spadłem.
Z...
A Jasiu zginął.
Co wy robicie?
E, Jasiu, czemu się...
A bo ty, a bo ty żyjesz!
No.
I wy jesteście kurwa.
A! To wszystko jasne.
Czekaj, ja sprawdzę tego dinozaura.
Jestem w wiosce kanibali.
Kurwa, chłopcio, ty kurwy, no mówię ci, że to jest paralotnia, ty kurwa debilu.
No. Ale gdzie? Tutaj w środku lasu?
E, biją mnie!
No tu jest wioska kanibali chyba.
Mnie bije. Co tu się dzieje?
Gdzie jest mój plecak?
Co wy robicie, kurwa?
Jesteśmy...
Uciekam.
Gdzie ty jesteś?
No, przy jaskini, myśmy iść do jaskini, a wy coś odpierdalacie.
Mi... Hubi, ale tutaj są ten, to jest wioska. Ten dinozaur.
Ale jeszcze...
Tu jest jeździk.
Ale... O. No widzisz? Coś, z- coś z tego mamy.
Kurwa, dinozaur.
Znaczy nie wiem, czy tu jest jeździk, ale tak... No serio wygląda na mapie jak dinozaur. Ale już tego nie mam na mapie na przykład.
A ja nadal mam.
A, bo ja jestem...
Ale o co?
Nieważne, ja jestem w kompletnie innej części mapy teraz, zauważyłem. Jakiś...
Ale o co wam chodzi?
Bo jest y, na mapie dinozaur.
Ej. <laughs>
Gdzie?
Na mapie!
Ale pomiędzy czym a czym?
Yy, przy nas. Musisz być na takiej skałce, że... Ty jesteś, chłopcze, już w tym miejscu?
No.
Ja tam biegnę do ciebie.
Ale ja mogę spaść. I...
Czemu?
O.
Jezus, czemu?
To gdzie ty jesteś? Bo ja tam biegnę do ciebie.
Ale nie strefy.
Mam dinozaura na mapie. Ja już jestem w tym miejscu.
Ja też mam dinozaura na mapie.
Jestem w tym miejscu dokładnie. Tu jest woda na dole.
To chodź po dinozaura.
Czemu wy jesteście takimi kalekami?
No co kalekami, zwiedzamy mapę.
No to jest dinozaur.
Ale gdzie?
E, tu są jakieś patyki, jakieś kamienie. Szczerze to za... Macie plandeki...
Te... To jednak była lotnia.
Macie pla...
Macie plandeki przy sobie? Bo byśmy dzień zrobili.
No.
E, to jednak była lotnia. Chodź, dobra, chodźmy, chodźmy dalej.
Gdzie? Ja nie widzę.
Chodź.
No mam, jestem na dole.
Bo ja już się chwyciłem. Ja już się chwyciłem.
E, dobra, zróbmy może dzień, bo ja tu naprawdę nic nie widzę już.
Ja też.
Weźcie plandeki i rozłóżcie je na podłodze.
No to ja już zrobiłem.
Dobra. Śpicie?
Czekaj, idę do ciebie.
No.
E,
No szybko, bo mnie zaraz kanibal zabije.
idę. O, czekaj, bo tutaj coś... E, o.
No, kurwa.
Śpi.
No śpi!
No. Dobra. Od razu lepiej.
No. To jednak była lotnia.
Gdzie?
Nie, kurwa,
Pokaż mi tą, pokaż mi tą lotnię, Hubi.
Chodź. Chodź.
Bo ja ci nie wierzę, bo ja mam dalej dinozaura na mapie. Tędy się chyba nie da wyjść.
Chodź, idziemy tu. E, przy dobrych wiatrach to wejdziemy.
Nie da się tędy wyjść. Naokoło. Naokoło, tędy nie wyjdziesz. A tu jest jakaś taka półka skalna, tu jakiś kamieniołom jest.
dobra.
<gasps> Helikopter! Helikopter inny, działający, cały, nierozbity.
Co?
Działaj, działający.
Tu, po drugiej stronie jeziora, w lesie.
Nie rozbity.
Jest, mam! Nie, zarośnięty jest jednak.
Aha.
Baterie. A my tu byliśmy, czy nie? A nie, tu są jakieś skrzynki otwarte.
Dobra, idę, idę do was, będziecie
Drut zebrano. Flary.
My musimy zwiedzić mapę.
Ej, w ogóle coś się pali.
No właśnie, bo...
Coś się pali w piecach. Jak tak patrzę z góry. To chyba są wioski kanibali.
<gasps> Shop. Nie no, tu jest helikopter.
Ej, jak się używa lotni? Ja pierdolę.
Nie wiem.
Kurwa, spadłem.
Takie.
Dobra, to wiem przynajmniej, co jest przy dinozauru. O Jezu, kanibale idą do Hubzio.
To jest...
Dlatego ja uciekam.
Jak do mnie? Co do mnie?
Bo Kelvin pokazuje na ciebie. Chyba że po prostu śmierdzisz, dlatego pokazuje, że na ciebie.
Czemu wy jesteście u Kelvina?
Nie wiem.
Co?
O, e, nie.
Kelvina generalnie wzięliśmy ze sobą na tą wycieczkę, jakby co.
Ej, bo za, mamy, mamy jakieś pół godziny czasu. A wy sobie chyba...
Jakie pół godziny? Mam dwadzieścia trzy minuty.
A ty nagrywasz?
Tak. Nie, teraz jest chyba cięcie. Nie wiem.
Kurwa, no ja
Nie wiem, ale ja testuję lotnię. Jak y, widzowie zobaczą, jak... Jest! Działa, działa, działa! No do góry! Do góry!
<laughs> Jasiu się już rozbił.
<laughs>
Ja też złapałem lotni i od razu skoczyłem z góry, myślałem, że polecę.
E, bo tutaj, bo to nie działa tak, że trzymasz i się przechylasz jakoś, tylko musisz jak... Dziwnie to działa.
A! A! Też spadłem.
Żyjesz?
Nie.
Nie dobiegnę. No, zrespiłeś się. Gdzie jesteś? Gdzie się zrespiłeś? Daleko? O, tam, dobra, to tam jest. Tam jest dobrze. Gdzie jest lotnia? Aż mi się przypomniały stare czasy, jak próbowaliśmy... Daj mi ją. Jak próbowaliśmy z tych gór wysokich z- zlecieć.
E, chyba mnie za chwilę kanibal zabije.
Ale to tam jesteś w miejscu akurat, gdzie się respisz. Lecę, wystartowałem. Ale ładnie.
Gdzie wy jesteście?
Lecę.
No chłopcie, <laughs> ja już lecę do domu.
Nie do domu, lecę do chłopcia. W górę rzeki.
Ej, a jakbym na to...
Ej, ale ta... Nie działa tak chyba. Ej, ale tą lotnią się fajnie lata. Ej.
Ej, a mógłbym siebie wziąć i byś spadł jak jakiś...
O, kanibale.
I... E, spadł?
Ej, dobra, tu jest wioska kanibali. Ja tu na razie latam wokół niej. Już bym dawno nie żył, ale wiesz co? Dawajcie, yy, plądrujemy wioskę zamiast jaskini.
Czekajcie.
Ale to już w następnym odcinku, więc pozdrawiam z lasu. Oj, spadłem. Oj, żyję. Pa.